Witam wszystkich bardzo serdecznie na czytaniu dla singli spod znaku wagi. Jest to czytanie na czerwiec dwa tysiące dziewiętnasty. Jest to również czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie rezonować. Karta zwierzęca dla Was na czerwiec. Mamy dla Was słonia i z tarota mamy cztery monety, odwrócony król kielichów i dwie monety. Wygląda na to, że część z Was w czerwcu będzie tak jakby zaprzątała sobie głowę odnośnie Waszej ostatniej relacji romantycznej, która, która no, prawdopodobnie się zakończyła, tak? I tak jakby Wy będziecie myślami wracać do tej relacji. Być może zakończyła się już jakiś czas temu, ale tak jakby wróci do Was w myślach, tak? A jeżeli ostatnio, no to wiadomo, no to jeszcze dość świeża sprawa, tak? I będziecie, będziecie się tak jakby, będziecie główkować, dlaczego, dlaczego to nie wyszło, tak? I, i będziecie się zastanawiać, yy, jaka to by była lekcja dla Was, tak? Yy, tak jakby z Waszej perspektywy Wy nie zrobiliście nic złego, a jednak yy, coś tam nie wyszło, tak? Yy, I po prostu nad tym się zastanawiacie w tym momencie, tak? Tylko te karty właśnie sugerują, szczególnie z tym słoniem tutaj, z tymi czterema monetami, musicie tak jakby... Mm, tak jakby w tym momencie myślami jesteście tak jakby zamknięci w pudełku, tak? I tak jakby cały czas skupiacie się na tych samych myślach, na tych samych przykładach, na przykład, że powiedziałem albo powiedziałam coś nie tak któregoś tam razu i tak dalej. Ale słuchajcie, bardzo rzadko się zdarza, że jedna taka mała rzecz spowodowałaby, że ktoś na przykład kończy z nami relację, tak? Więc to musiało być na pewno więcej rzeczy. Ale tutaj tak jakby jest potrzeba, żebyście wyszli z tego pudełka, tak? Myślami. Bo te karty sugerują, że, że to, nad czym Wy się zastanawiacie i to, to, co Wam się wydaje, że mogło spowodować tak jakby niepowodzenie, to nie jest to, tak? Tak jakby właśnie nie widzicie, tym, ten słoń byłby tym powodem, tak? I Wy tego słonia tak jakby nie widzicie. Wy tak jakby skupiacie się na takich malutkich szczegółach i próbujecie, próbujecie właśnie zrozumieć, co to się działo i tak jakby cały czas gubicie, gubicie tak jakby ten naj, największy tak jakby, tak jakby powód, dla którego to tak jakby ta relacja się nie udała. I też nie mówię tutaj, że, że się nie udała z waszej winy, tak? Tylko tak jakby, tak jak mówię, no wy, wy tak jakby patrzycie tylko i wyłącznie ze swojej perspektywy. Prawdopodobnie jest potrzeba, żebyście spróbowali tak jakby spróbować spojrzeć na całą sytuację, bądź też całą relację ze strony waszego byłego partnera. I oprócz tego, tak jakby jeszcze się wyzoomować, tak jak na mapach Google, wyzoomować i tak jakby spojrzeć na całą tą relację z góry. Co tam się tak naprawdę działo i wtedy dopiero będziecie w stanie tak jakby zidentyfikować tego słonia, co było głównym powodem. Bo tak jakby no, na przykład z, z waszej, z waszej perspektywy mogłoby się wydawać, że, że wy byliście, zachowywaliście się w porządku, tak? Że wszystko było ok.
Tylko jeżeli weźmiecie pod uwagę perspektywę tej drugiej osoby, być może ta osoba ma po prostu inne preferencje, być może ta osoba potrzebuje innego partnera i to też nie znaczy, że, że Wy się nie nadajecie, tylko ta osoba akurat jeżeli chodzi o, o to, w jakiej sytuacji obecnie się znajduje i o to, co przeszła lub przeszedł w przeszłości, tak jakby inny partner, inna osoba byłaby bardziej kompatybilna z, z nimi. Ale to jest tak, tak naprawdę, no wygląda na to, że właśnie w czerwcu będziecie się nad tym zastanawiali, więc jeżeli chodzi o, o, o to, że, że jesteście singlami, no to tak naprawdę jeżeli chcecie wiedzieć, co Was blokuje przed miłością, no to jest właśnie to, że tak jakby Wy jesteście mentalnie i emocjonalnie zblokowani w tym momencie, bo próbujecie tak jakby wyjaśnić sobie, co poszło nie tak, bo chcielibyście tak jakby być może nawet i się zmienić, tak? Dla, dla następnego partnera, dla, dla następnej relacji i próbujecie właśnie znaleźć odpowiedź, tylko tak jakby cały czas się gubicie, tak, tak jakby cały, cały czas krążycie, tak? I, i wydaje Wam się, że, że w sumie to tam nic takiego się złego nie działo, tak? No ale tak jak mówię, no nie zauważacie tak jakby właśnie tego słonia, tak jakby za blisko tego słonia stoicie, tak? I nie widzicie jego szczegółów, więc trzeba po prostu tak jakby zrobić kilka kroków w tył yy, i przyjrzeć się po prostu tak jakby z dalszej perspektywy całej, całej tej relacji i wtedy uda Wam się tak jakby wydedukować, o co to chodziło, dlaczego to nie poszło dobrze i tak naprawdę zrozumiecie, że nie macie się o co obwiniać, tak? Bo widocznie nie miało się udać. Ale w momencie, jak uda Wam się y, zrozumieć, co poszło nie tak i że to nie jest Wasza wina y, i że nie powinniście obwiniać ani siebie, ani, ani tego drugiego partnera, tylko tak jakby pogodzić się z tym, że, że to się nie udało, wtedy tak jakby usuwacie tą blokadę, tak jakby te, usuwacie to, tą blokadę emocjonalną i mentalną, tak? Tak jakby to zrozumienie przyniesie Wam ulgę i wtedy będziecie w stanie tak jakby ruszyć do przodu, tak? Ale w tym momencie tak jakby stoicie w miejscu, tak bardzo ciężko, tak? Bo to jest właśnie tak jakby Wasza zagadka na czerwiec. Próbujecie to wyjaśnić. Ok, to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że czytanie rezonowało chociażby z częścią z Was. Życzę Wam miłego miesiąca i zapraszam na następne czytania.